Mamy rodziców, którzy absolutnie, nawet jak są wskazania, nie zapiszą dziecka do psychiatry dziecięcego, ale mamy też takich rodziców, pojawia się problem, to z kolei zapisują od razu do psychiatry, a de facto to dziecko na przykład wymaga opieki psychologicznej, nawet nie psychoterapii.
Bo to wstyd.
Pracuje w poradni, pracuje w środowisku, pracuje w oddziale stacjonarnym i bardzo często jest tak, że któregoś razu byłam w rejestracji poradni, czekałam na pacjenta i słyszałam, jak moje pani rejestratorki cały czas tłumaczą rodzicowi, który absolutnie dzwoni i chce się zapisać do psychiatry. Przeprowadzam taki wstępny wywiad, tak, bo to przecież nie jest triaż i większość problemów dotyczyło albo edukacji, czyli tego obszaru szkolnego, albo problemów wychowawczych, gdzie tutaj absolutnie należy zacząć od wizyty u psychologa, tak?
Co się dzieje?
I mamy takie możliwości. I potem dzieje się tak, że ja przyjmuję pacjenta na taką pierwszą wizytę moją, lekarską poradę diagnostyczną i okazuje się, że ten pacjent nie wymaga.
Że to była niepotrzebna wizyta.
Dokładnie. Czekała ta rodzina niepotrzebnie i w tym momencie z kolei czeka w tej kolejce dziecko, które tej wizyty może potrzebować.